Poproszę przedstawicieli związku o dokonanie aktu poświęcenia. Powstańmy.
Akt poświęcenia Związku Podhalan Niepokalanemu Sercu Maryi. O Święto i Niepokalano Dziewico, nasze słowa nie zdolą wychwalić Tobie, Pani, boś Ty przyjęła pod swoje serce tego, którego niebiosa nie mogą nijak objąć. Błogosławionoś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego żywota. Idą czasy, już 100 roków mijo, jako górale uradzili i powołali do życia Stowarzyszenie Związek Podhalan. Dziś gromadzimy się tu przed Tobą, Pani, pomni tych, co naszą organizację tworzyli, a i tych, co ją bez pokolenia budowali, służąc wiernie Bogu, ojczyźnie i rodnej ziemi. Pocytujemy se za honor i godność, że my są dzisiaj, Matko, u Tobie, coby się wesprzeć, umocnić, tak we wspólnocie, jak i w naszych rodzinach. Chcemy żyć uczciwie, rzetelnie gazdować, pamiętając o Bożych prawach i darach, jakie otrzymujemy. Tak, coby nasz związek stawał się silną rodziną rodzin i prowadził w zgodzie ku nojwyższemu baźni. Syćka powtórzymy. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Matko Świętej Rodziny z Nazaretu, zapatrzyli my w Tobie. Bądź opiekunką naszych rodzin. Wspieraj łaskami i prowadź tak po drogach życia, coby się nasze rodziny nie potraciły. Coby było poszanowanie dla niewiasty i małżeńskiego pożycia.
Zobowiązujemy się, Matko, stoć na warcie i bronić małżeńskiego związku, który jest potwierdzony ślubem przed Bogiem samym. Wsela nijakie złego ducha zachęty, które chciałby rozbijać nasze rodziny, będziemy odrzucać i bronić świętej wiary. Chcemy, nasza Pani, coby w domach było poszanowanie dla rodziców, dzieci, a i tyż naszych ojców. Zapatrzymy się w Bozą miłość, to tyż i naskie życie chcemy miłością ozdobić i ochronić przyszłe pokolenia przed złymi zwykami i obyczajami. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Maryjo, przybytku Ducha Świętego, Ty z wielką radością przyjęłaś pod swoje serce Syna Bożego i chroniłaś Jego życie. Naucz nos zabiegać o to, coby dar życia nie był poniechany, a szanowany tak prawami, jak i w sercach naszych. Niech ten Boży dar życia wszyjscy uważają za nojcenniejszy skarb, który człowiek otrzymuje, kiedy przychodzi na świat. Będziemy trzymać wartę i bronić naturalnych praw człowieka do życia, do rodziny i do rozwoju podług swoich talentów, w bezpieczeństwie i pokoju. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Rodzicielko Założyciela Kościoła Świętego, będziemy wspierać modlitwą, ofiarą i cierpieniem Kościół na polskiej ziemi, coby duchowieństwo archidiecezji krakowskiej dochowywało wierności Bogu, Krzyżowi Świętemu i Ewangelii, a osoby życia konsekrowanego sanowały i umacniały swój zakonny charyzmat i były dla świata pięknym znakiem obecności Twojego Syna. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Nasza Matko i Królowo, przyrzekamy, jak ten krzyż na Piemoncie, mocno trwać w wierze i chlubnej tradycji naszych przodków, a poprzez nasze chrześcijańskie żywobycie przyczyniać się do powrotu tych, co zbłądzili, odeszli od Boga, tak by zrozumieli, że ino Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Niepokalane Serce Maryi, przyrzekamy.
Serce Maryi przyrzekamy.
Stoimy dziś przed Tobą, Pani, coby się wesprzeć, umocnić, tak coby zaradzić czasom, co idą. Będziemy czynić wszystko, coby żyć rzetelnie, godnie, w zgodzie tak w naszych rodzinach, jak i dziedzinach, i ojczyźnie. Będziemy też uważać na słowa i czyny, tak coby była podniesiona wola Twojego Syna. Poświęcając się Twojemu Niepokalanemu Sercu, pragniemy, coby nasz związek był umocniony i zjednoczony z Tobą, Najświętszą Dziewicą. Poddajemy się Chrystusowi, jedynemu Zbawicielowi, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, pobłogosław ten sztandar należący do Związku Podhalan. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Przez przyczynę Niepokalanego Serca Maryi udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Najświętszemu Niepokalanemu Sercu Maryi za poświęcenie sztandaru. W imieniu Zarządu Głównego Związku Podhalan, miejscowego oddziału podpartego samorządami, samorządem powiatu tatrzańskiego, miasta Zakopanego. Wielki, wielki Bóg zapłać.
Ej, co by mogła widzieć wszyjske świata kraje, ej, co by mogła widzieć wszyjske świata kraje.